Beton, zimny, milczący, przesiąknięty historią. Tu pod ziemią Helów świat zatrzymał się w cieniu wojny. To nie jest zwykły bunkier. To schron, który pamięta strach, zapach potu i stali, krzyk w ciemności. Dziś nazwano go makabrą XX wieku, miejscem, gdzie przeszłość wciąż oddycha. Każdy korytarz to wspomnienie, każde echo, głos tych, którzy nigdy stąd nie wyszli. Wąskie przejścia prowadzą w głąb, coraz zimniej, coraz ciszej. Światło latarki drży na ścianach, jakby sam beton chciał opowiedzieć swoją historię. W powietrzu unosi się ciężar tamtego wieku, wieku wojen, okrucieństwa i lęku. Tu nie ma chwały, nie ma bohaterów. Jest tylko człowiek zagubiony w cieniu własnych decyzji. To miejsce przypomina, że wojna nie kończy się wraz z ostatnim strzałem. Zostaje w ludziach, w murach, w pamięci. Makabra XX wieku, przestroga zaklęta w betonie. Wejdź, jeśli chcesz zobaczyć, jak naprawdę wygląda cisza po wojnie.